Donald Trump na sto procent wygra wyścig do Białego Domu za pół roku, a przyczyną tego będą Żydzi. Dokładnie tak. Dlaczego Żydzi? Otóż nie wiem, czy wiecie, bo media raczej o tym rzadko donoszą, to co się dzieje w tym momencie na amerykańskich uniwersytetach, na amerykańskich kampusach już od kilku tygodni są okupowane przez zwyrodniały, propalestyński, prohamasowski, skurwiały tłum popierdoleńców, studencików i aktywistów, którzy nienawidzą Izraela, ale również nienawidzą Ameryki, nienawidzą Zachodu, nienawidzą sukcesu i blokują żydowskim studentom wejście na campus. Co na to władze uniwersytetów? Nic. Przez wiele tygodni tolerowali ten stan rzeczy, nie zrobili nic, żeby usunąć skurwysynów z kampusu, tą okupację w jakikolwiek sposób zatrzymać, nie nie wpuszczali policji choćby na teren kampusu, administracja uniwersytetu miała to w dupie. No i mleko się już rozlało, bo tak naprawdę cała Ameryka widziała impotencję władz uniwersyteckich, właśnie na, zwłaszcza na, na Uniwersytecie Columbia był, że powiem, naj, największa okupacja przez tych prohamasowskich zwyrodnialców, na U C L A i tak dalej, na tych uniwersytetach. Dopiero niedawno, chyba wczoraj, dopiero użyto policji, żeby usunąć, brutalnie i fizycznie usunąć zwyrodnialców. Ale przez wiele tygodni cała Ameryka widziała obojętność władz uniwersyteckich wobec tego antyamerykańskiego przede wszystkim zbiegowiska. To ci ludzie, te zwierzęta tak naprawdę nawoływały do intifady nie tylko przeciwko Izraelowi, ale przeciwko całemu Zachodowi. Nawoływały do wojny z Zachodem. No i właśnie to spowoduje, że zarówno Amerykanie żydowskiego pochodzenia, którzy głównie wspierają, głosują na demokratów, zwątpią, ostatecznie zwątpią w Bidena i zagłosują na Trumpa, ale przede wszystkim cała Ameryka, widząc to, przesunie się w prawo. Przesunie się w prawo, ponieważ Trump będzie tutaj symbolizował właśnie siłę zdecydowanie i sprzeciw wobec takiego przykładu, takiego pokazu impotencji i obojętności, braku zdecydowania, braku zdecydowanych działań, tolerowania tej dziczy propalestyńskiej, skurwiałej i antyamerykańskiej.
Także za pół roku Amerykanie właśnie wybiorą amerykańskiego Mussoliniego po raz kolejny. Autentycznie na, właśnie na, na, na takich incydentach faszyści prawicowi zdobywają poparcie. Tak samo było, przecież ja o tym mówię dlatego, że tak samo było w sześćdziesiątym ósmym roku. W czasie wojny w Wietnamie protesty studencików jebanych na uniwersytetach amerykańskich, okupacja kampusów, współudział administracji uniwersytetów właśnie w tych protestach, a więc de facto zakłócanie normalnego toku studiów spowodowało, że na prezydenta został wybrany właśnie z prawicy Richard Nixon, a nie na ponowną kadencję Lyndon Johnson. Właśnie dlatego, że władze, lewicowe władze uniwersyteckie były obojętne, czy też nawet miały współudział w tych protestach studenckich, a rząd federalny też nie, jakby no, nie był zdecydowany w działaniach, żeby ukrócić po prostu te wszystkie studenckie protesty i te burdy przede wszystkim, burdy zakłócające spokój. A w tym momencie widzimy dokładnie to samo. I do tego jeszcze mamy ten element antysemicki, czyli właśnie niewpuszczanie żydowskich studentów na teren kampusu czy do biblioteki, blokowanie przez właśnie ten tłum propalestyńskich pokurwów wejścia, czy dosłownie rozróby, no bo w, w, w pewnym momencie dochodzi właśnie do fizycznej przemocy, którą można było łatwo ukrócić po prostu pierwszego dnia tych protestów, tych rozpoczęcia się tej okupacji, po prostu wpuścić policję, żeby nie spuściła w pierdol, tak jak zrobiono w, na którymś tam kampusie w Teksasie, gdzie po prostu policja w pełnym combat gear wlazła i spuściła łomot tym śmieciom. Dokładnie tak. No ale właśnie te uniwersytety przodujące akurat w byciu po prostu centrami antyzachodniej propagandy, a więc Columbia, U C L A i tak dalej. Mam nadzieję, że tutaj poniosą tego najwyższe konsekwencje. Już główni donatorzy, co nie, absolwenci tych uniwersytetów, którzy łożyli miliony, setki milionów dolarów darowizna na te, na te uniwersytety, wycofają swoje donaty, zwłaszcza że większość przecież tych absolwentów, bogatych absolwentów wspierających te uniwersytety są, jest pochodzenia żydowskiego. I W ten sposób te wszystkie uniwersytety pójdą pod młotek, bo przecież od dobrych kilku dekad to uniwersytety są główną przyczyną upadku Ameryki, upadku intelektualnego i moralnego, filozoficznego Ameryki. To są właśnie uniwersytety, które uczą rzeczy niezwiązanych kompletnie z nauką, tylko uczą propagandy antyzachodniej, tego pierdolenia o złym kolonizatorstwie, imperializmie zachodnim, yy, opresji, yy, i co tam dalej, ten zawłaszczeniu kulturowym. To są przecież wszystko idee, które są zrodzone w głowach popierdoleńców, którzy na tych uniwersytetach wykładają. I mamy kurwa powtórkę. Powtórkę z tego, co miało miejsce przed kilkoma laty, kiedy właśnie rządził Donald Trump i były te protesty na uniwersytetach. To teraz mamy powtórkę z tego, tylko że teraz, jako że teraz rządzi Biden, no to, że powiem, ogólna Ameryka, widząc tutaj impotencję rządu, jednak będzie skręci w kierunku jakby konkurenta, czyli Donalda Trumpa. I jestem kuźwa przekonany na dziewięćdziesiąt dziewięć procent, że właśnie wygra Trump z tego głównie powodu, że będzie przeniesienie tych głosów amerykańskich Żydów z demokratów na republikanów, czyli na Trumpa. No i ludzie niezdecydowani też, widząc to, co się dzieje, zagłosują na człowieka, który się wydaje tutaj uosabiać zdecydowanie, czyli na Trumpa. Zdecydowanie w obliczu takiej dziczy, jaką yy, właśnie nie są w stanie, nie są w stanie jej ukrócić władze uniwersyteckie i rząd Bidena. Takoż właśnie będzie. A przecież elektorat Trumpa już jest mega zradykalizowany, ale też jest mega antysemicki. Czyli de facto dojście Trumpa teraz na tą drugą kadencję do władzy to jest dojście do głosu tych mrocznych i antysemickich, tylko że z prawej strony, elementów amerykańskiego społeczeństwa, czyli Żydzi głosujący w tych wyborach na Trumpa de facto głosują na yy, pętlę na własnej szyi. Niestety. Ale takie, taki jest zeitgeist i takie są koleje losu. I winę za to jednak ponoszą właśnie amerykańskie uniwersytety, no i demokraci głównie. Demokraci, którzy po pierwsze nie usunęli radykałów ze, ze swojej partii, tolerowali właśnie, tolerują przecież nadal takich pokurwów jak y, kongresmenki właśnie y, Rashida Tlaib, czy tam Ilhan Omar, mega antyamerykańskie, antyizraelskie, y, skrajnie lewicowe pokurwy, które są przecież w kongresie, w Izbie Reprezentantów.
One nigdy nie zostały potępione przez Partię Demokratyczną, no i są tolerowane, a powinny być usunięte z kraju w ogóle. Zrzucone na spadochronie albo i bez nad Somalią czy innym krajem, właśnie z którego pochodzą. Bo jak się nie podoba wam Ameryka, to wypierdalajcie. Takie, taka powinna być maksyma obu partii zasadniczo. Jeśli przyjeżdżasz do Ameryki jako imigrant, a bierzesz udział w protestach antyamerykańskich, antyzachodnich, wymachujesz flagą palestyńską czy inną szmatą, to powinieneś wypierdalać z kraju, być natychmiast usunięty. Jesteśmy na wojnie i żołnierzy wroga się usuwa. No w każdym razie demokraci sami stworzyli tę, tą sytuację, sami stworzyli de facto amerykańskiego Hitlera, bo tak już można nazywać Trumpa. Trump sam nie jest oczywiście antysemitą, natomiast jego elektorat jest, więc Trump gra pod swój elektorat i już nie jest taki proizraelski, jak to było w dwa tysiące szesnastym roku, kiedy się starał o prezydenturę, dlatego że głos yy, chrześcijańskich fundamentalistów ewangelików proizraelskich już nie jest dla niego taki ważny, jak głos tego elektoratu protestu, tego elektoratu roszczeniowego na prawicy, który jest mega antysemicki i antyizraelski, właśnie jakby tutaj w ramach tej maksymy America First, którą głosił właśnie, głosi nadal ten taki młodociany antysemita pojeb Nick Fuentes. Ci ludzie de facto, którzy jakby doszli do prominencji podczas pierwszej kadencji Trumpa, oni teraz kształtują nowy elektorat Trumpa. Oni kształtują również w ten sposób politykę, jaką będzie Trump kontynuował, jeśli obejmie właśnie stolec Białego Domu i faktycznie tak będzie. To także najbliższe cztery lata będą bardzo mroczne dla Ameryki, ponieważ raz, że Trump właśnie dojdzie do władzy, wybrany głosami tych, którzy najbardziej są teraz poszkodowani przez demokratów, czyli właśnie przez Amerykanów żydowskiego pochodzenia, czy tą milczącą większość amerykańską, która widzi, co się dzieje na uniwersytetach i nie, nie może tego zaakceptować, więc zagłosuje na Trumpa, który obieca właśnie prawo i porządek, co nie? Law and order type of guy. A to wyniesie do władzy, jeśli nie personalnie, to na pewno w kwestii ideowej takich popierdoleńców właśnie jak Nick Fuentes i ta cała właśnie antysemicka, antyimigrancka, antyukraińska, również proputinowska, autorytarna swołocz, która w tym momencie stanowi główny element elektoratu Trumpa. I tak upadnie Ameryka. Jak widzicie, Ameryka nie upada przez tych pokurwów propalestyńskich, antyzachodnich. Ameryka upada przez to, że te pokurwy przesuwają wbrew sobie okno Overtona skrajnie na prawo. A na tym żerują już właśnie spin doktorzy tego nowego faszyzmu. I tutaj w jednym i w drugim scenariuszu yy, najbardziej poszkodowani będą Żydzi, a więc najbardziej prześladowana mniejszość w Ameryce w tym momencie. Yy, co więcej, najbardziej zasłużona dla ludzkości mniejszość w, w nauce i gospodarce. Nie ma bardziej utalentowanych i zasłużonych ludzi dla ludzkości niż właśnie Żydzi. Kolektywnie możemy tak stwierdzić. I ci ludzie będą najbardziej poszkodowani. Zarówno teraz są poszkodowani i będą, nieważne czy wygra Biden, czy wygra Trump. Żydzi muszą naprawdę podjąć ciężką decyzję i amerykańscy Żydzi będą musieli chyba po prostu wymigrować do Izraela. No to wychodzi. Bo Ameryka stała się już miejscem bardzo nieprzyjaznym dla Żydów. I nie ma w tym ani krzty przesady. Wystarczy właśnie popatrzeć, co się dzieje na uniwersytetach. Nawet jak ten tłum pro-hamasowski, propalestyńskich aktywistów zostanie brutalnie i fizycznie usunięty, to nadal ten już jakby właśnie zintegrowany antyzachodni antysyjonizm będzie dotykał każdego Żyda zawsze i wszędzie w tym momencie w Ameryce, nawet jeśli on nie popiera choćby Izraela, nie? Bo to już nie ma znaczenia, to, jest, to już jest całkowicie zinternalizowany i zintegrowany antysemityzm pod przykrywką antysyjonizmu i antyimperializmu. I to jest rezultat właśnie kilku dekad prania mózgów przez amerykańskie uniwersytety, które w ten sposób wychowały całą e, tą nową elitę władzy. Także tutaj rządy Trumpa, czy nawet jakiegokolwiek innego prawicowca nie pomogły i nie pomogą, ponieważ no, nie oczyścisz setek tysięcy ludzi przekonanych o tym, że Izrael to jest wągier na tkance ludzkości i, za, i piastujących wysokie stanowiska zarówno w, w amerykańskim biznesie, jak i polityce. Ci ludzie będą jeszcze przez dekady na podstawie tych swoich antyizraelskich i antyzachodnich uprzedzeń będą e, kontynuowali to, co robią. A nie pozbędziesz się przecież ich, bo nie możemy czytać w myślach. Nie wiemy, czy na przykład dany w tym momencie, nie wiem, kandydat na prokuratora okręgowego w Ameryce, który jest wybierany w wyborach demokratycznych, nie jest właśnie antysyjonistą z irracjonalnymi uprzedzeniami wobec Żydów. No i tak w tym momencie z tym się będą borykać Stany Zjednoczone jeszcze przez dobrych kilka dekad. <sighs> Także ja mam nadzieję, że te incydenty obecnie na uniwersytetach przynajmniej spowodują odpływ donatorów. Oby. Oby. E, przynajmniej się uda w jakiś sposób zmniejszyć ten zły wpływ uniwersytetów na najbliższe dziesięciolecia, ale i tak Ameryka będzie musiała się borykać z efektami tych uniwersytetów, efektami wyprodukowanymi przez z kolei ostatnie dziesięciolecia. No więc ech, gnicie od wewnątrz. To jest to, co właśnie niestety Amerykę niszczy. To nie jest wróg zewnętrzny w żaden sposób. Każdym wrogiem zewnętrznym Ameryka by sobie dała radę, ale nie wtedy, kiedy jest osłabiona. Kiedy Grima Wormtongue do uszu młodych ludzi sączy jad. Być może związane z tym właśnie, że uniwersytety przez kilka ostatnich dekad wyprodukowały setki tysięcy, jeśli nie miliony antysemitów wrogich wobec Izraela, Zachodu i Ameryki, jest to, że Międzynarodowy Trybunał Karny w Hadze, a więc skurwiała instytucja bez żadnej w sumie władzy, chce, ale jeszcze tego nie zrobiła, wydać nakaz aresztowania Benjamina Netanyahu i innych izraelskich oficjeli rzekomo za zbrodnie wojenne. To pokazuje, jak skurwiały mamy obecnie świat, że coś w ogóle takiego jest na agendzie w tym momencie, że coś takiego przeszło przez myśl ludzi zasiadających w Międzynarodowym Trybunale Karnym. Ale nie cieszcie się, antysemici i antyizraelskie kurwy, ponieważ Izrael nie jest członkiem tego Międzynarodowego Trybunału Karnego, nie podlega pod jego jurysdykcję. A jeśli jakiekolwiek państwo podniesie rękę na izraelskiego oficjela, to Izrael temu państwu tę rękę upierdoli. Mamy do tego środki.
Zarówno Stany Zjednoczone, jak i Izrael nie są, nie, nie podpisały żadnej umowy z, M, z M T K, więc Benjamin Netanyahu może sobie swobodnie podróżować do Stanów Zjednoczonych i, do, i, i z powrotem do Izraela i mu żaden taki areszt nie będzie groził, także chuj wam w dupy i tyle. Natomiast no, nie miałbym nic przeciwko, żeby jednak izraelskie sądownictwo yy, dorwało Netanyahu za to, co faktycznie ma na sumieniu, czyli jakieś tam właśnie przewały korupcyjne, no i żeby izraelskie społeczeństwo odsunęło go od władzy za ten blamaż z siódmego października. To jest przecież jego wina. Także tak. Natomiast Międzynarodowy Trybunał Karny być może trzeba będzie zbombardować. Stany Zjednoczone i Izrael mają pełne moralne prawo się bronić również przed tego typu właśnie organizacjami jak M T K. Sens istnienia takich organizacji nie istnieje. Znaczy w sensie, no nie ma, nie ma po prostu sensu istnienia takich organizacji, bo te organizacje nie mają żadnej jurysdykcji. Tak samo i O N Z nie ma prawa istnieć, ale o tym w innym odcinku. Muszę to poruszyć szerzej w ogóle. To, ten błędny koncept prawa międzynarodowego. Trzeba to zaorać będzie. Tutaj wbrew Wbrew pewnie temu, co sądzą liberałowie jak napierała. Trzeba zrobić, z tym skończyć, z tym konceptem. Ale okej, dobra. Także płonne wasze nadzieje, antyizraelskie kurwy. Żaden Netanyahu, żaden Izraelczyk nie stanie przed skurwiałym Międzynarodowym Trybunałem Karnym w Hadze. Natomiast już jest większe prawdopodobieństwo, że po prostu spuścimy bombkę na ten pokurwiały trybunał i tyle. Bo tak cywilizacja musi się bronić przed barbarzyństwem. Tel Hai.